Hello beautiful people! Dzień dobry YouTube, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj poruszymy sobie temat, który zazwyczaj na YouTubach, w social mediach i tego typu różnego rodzaju przekazach informacji publicznej się rzadko pojawia, bowiem zawsze gdzieś mamy informację, jak zrobić formę na lato. A co z takimi osobami, które z jakichś przyczyn, z jakiegoś powodu po prostu nie zdążyły tej formy zrobić na to lato i co teraz? A zatem, czy można poprawić formę w lato? Otóż są pewne sztuczki, magiczne sztuczki czarodziejskie rodem z Harry'ego Pottera, gdzie rzeczywiście jest to możliwe. A tak naprawdę mówiąc, dla chcącego nic trudnego. Tak pokrótce przybliżmy ten temat. Oczywiście chodzi tutaj o osoby, które gdzieś tam się starały, no bo jak nie zrobiłeś tej formy do lata, przypominam, jak poprawić formę w lato, a nie jak zrobić formę w lato. No bo <laughs> ciężko by było na lato, powiedzmy, załóżmy, że ma 2 miesiące, więc no ciężko by było cokolwiek zrobić. Aczkolwiek zawsze 2 miesiące lepiej cokolwiek robić, niż nic nie robić. Wracamy do tematu. Zatem, czy można tą formę poprawić? Otóż można. W jaki sposób to zrobić? Najlepszą rzeczą, jaką komuś się może przydarzyć, weźmy sobie pierwszy przykład, to jeżeli macie urlop. Jeżeli macie urlop, więc możecie więcej czasu poświęcić na trening, więcej czasu poświęcić na trening cardio i przyłożyć się do jedzenia. Tak ogólnie teraz mówię, bo za chwileczkę ten temat rozszerzę. Natomiast jeżeli jesteście osobami pracującymi, gdzieś ten urlop był może na początku czerwca, a lipiec, sierpień, no już trzeba zapierdzielać, no niestety taka jest robota, ale weekendowo gdzieś się wyjeżdża, gdzieś fajnie trzeba się ubrać, gdzieś fajnie trzeba wyglądać, może jakieś wesele, może jakieś chrzciny, może jakiś wypad nad jezioro ze znajomymi, starymi znajomymi, dobrze się trzeba pokazać, więc tą formę można poprawić. Ok. Zacznijmy od samego treningu. Trening, jakikolwiek teraz robicie, czy to 3 czy 4 razy w tygodniu, każdy ma swój plan i tego tutaj nie będziemy poruszać. Starajcie się, żeby też był dosyć intensywny trening, więc tu widzicie, czarów nie ma, więc króciutkie przerwy, dosyć intensywne serie. Jeżeli macie wypocząć, to wypocznijcie po danym ćwiczeniu, po danych seriach, minutę, dwie, trzy, złapcie oddech i znowu kolejne ćwiczenie w 3, 4 seriach, jak tam macie zaplanowane.
I jedziecie w dość krótkich przerwach między tymi seriami. Obciążenie takie, które pozwoli nam wykonać minimum te 12 do 20 ruchów, a nawet i więcej. Krótki, intensywny trening. Trening cardio jest istotny. Jeżeli robiliśmy, cały czas poprawiamy formę w lato. Jeżeli robiliście to 3, 4, 5 może razy w tygodniu, po 30 minut, może nawet 6 albo 7, po 20-30 minut, można zwiększyć ten czas, na przykład do 45. To są cały czas jakieś tam założenia, to nie są jasne wytyczne, bo każdy z nas jest inny. Więc możemy zwiększyć ten trening czasowo cardio, jeżeli wykonujesz 6-7 razy w tygodniu. Jeżeli do tej pory wykonywałaś 3 razy w tygodniu, można zwiększyć na przykład, a co, do 6 razy w tygodniu, jeden dzień off. A jak masz czas, to 7 razy w tygodniu. Nie zawsze też ktoś dysponuje czasem, że może wcześnie rano zrobić te cardio, bo po prostu nie ma czasu, bo trzeba szybko się spieszyć do roboty, autobus, pociąg, nie wiem, tramwaj, trolejbus, nieważne. Albo jeśli na paliwo trzeba zatankować, bo nie zdążyłem zatankować, więc muszę na stację podjechać. Więc można sobie rozdzielić ten trening aerobowy, zrobić sobie kilka minut rano, a resztę zrobić po treningu, lub jeżeli jest to dzień bez treningu, to można to cardio zrobić sobie przed ostatnim posiłkiem wieczorem. Jeżeli masz 40 minut, 20 minut rano, 20 minut wieczorem lub 10-15 minut chociaż rano i resztę dorobić wieczorem. Zawsze to jest lepsze niż nic. No i teraz najważniejsze, jedzenie. No trzeba dodusić, bo chcemy poprawić jeszcze formę w lato, więc no słuchajcie, no pain, no gain, no musisz coś od siebie dać, żeby coś wyciągnąć, no nie ma lekko. Więc co należałoby zrobić? Zwróćcie uwagę na swoją dietę, jak macie 4, 5, 6 posiłków, żeby dwa posiłki w dzień treningowy były to posiłki z węglowodanami. Ograniczona liczba węglowodanów. Nie chcę tutaj podawać gramatury, bo mówię, czy to jest kobieta, czy mężczyzna, czy to jest osoba mocno trenująca. Każdy ma tą gramaturę, ale przypuśćmy te 50 gram ryżu przed treningiem i 50 gramów ryżu po treningu. Natomiast resztę posiłków, które macie, starajcie się, żeby były białkowo-tłuszczowe. Oczywiście też odpowiednia gramatura do wagi ciała, do stopnia zaawansowania, więc odpowiednia będzie wtedy rozłożona na posiłek podaż białek i tłuszczów. Także na to zwróćcie uwagę. Jeżeli natomiast macie dzień nietreningowy, niech te węglowodany też się pojawią, przynajmniej w dwóch posiłkach, żeby nam dobrze umysł pracował, ale zróbcie z jednego posiłku, który mieliście z węglowodanami w dzień treningowy, zróbcie z tego jednego, z tych 50 gramów ryżu, zróbcie na dwa posiłki po 25 i wszystko będzie pasowało. Ja wziąłem tutaj za przykład ryż, bo dobrze się liczy.
Ale to mogą być i wafle ryżowe, może ktoś używa kleików, może ktoś używa ziemniaki. Także spektrum dzisiaj do wyboru tych produktów jest ogromna. Także cardio trzeba docisnąć, trening na wysokiej intensywności, no i to jedzenie. Nawet jak pójdziecie sobie na grilla, zobaczcie, jak będziecie trzymać się tylko tych tłuszczów i białek, to jak opierdzielisz taką kiełbasę, a nie dotkniesz chleba, no już nie mówię o tych keczupach i musztardach, to też nic złego się nie stanie, bo tam tym więcej będzie tego białka i tłuszczów. No węglowodanów też, dobra, bo już słyszę, że okej, też, ale zawsze to jest mniejsze zło, są wakacje, spotykacie się ze znajomymi, od tego są wakacje, żeby naprawdę dobrze się bawić. Dla chcącego nic trudnego. Można poprawić formę na lato, w lato, jednak potrzeba troszeczkę wysiłku, ale naprawdę po 3-4 tygodniach przerabiałem już kiedyś z kimś taki temat, jak się dociśniesz, jeszcze się zaweźmiesz, widzisz te efekty, to naprawdę można zrobić formę w lato. Więc jeszcze, jeżeli urlop jest przed Tobą, weź się w garść i zrób formę w lato na lato, na wakacje, na które właśnie jedziesz. Albo, no nie wiem, albo na wesele, albo na spotkanie ze znajomymi. Życzę Wam dużo zdrowia i widzimy się w kolejnym odcinku. Jakim? Pamiętajcie, subskrypcja i dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć!